Z nami Dawid Kalisz, rozmawiamy przed meczem Bruk-Betu Termaliki Nieciecza z Sandecją Nowy Sącz, a więc pierwszym meczem, który zagramy tutaj w Niecieczy. Dawid, rozmawialiśmy po sparingu w Tychach, że, że trener Mariusz Lewandowski zaproponował ci, czy, czy zmienił tą pozycję i pierwszy impuls i pierwszy plus tego jest taki, że w pierwszym meczu na wiosnę zagrałeś, pojawiłeś się w drugiej połowie spotkania w Sosnowcu.
No tak, na pewno, na pewno cieszy, cieszy ten występ w pierwszym meczu. W drużynie jest bardzo zacięta rywalizacja, mamy bardzo wyrównaną kadrę i czy ktoś wchodzi z ławki, czy, czy gra w podstawowym składzie, to przyświeca nam jeden cel, żeby po meczu dopisać sobie te trzy punkty w tabeli. Także no, cieszę się z tej szansy i ciężka praca cały czas i oby następne szanse nadeszły.
Tam akurat tych trzech punktów nie udało się zdobyć, ale to, co nas gdzieś tam już jesienią, co już jesienią pokazywaliśmy, a więc to, że gramy do ostatniej minuty i chyba dopiero jak wsiądziecie do autobusu, to można powiedzieć, drużyna ta przeciwna może być spokojna o to, że już bramki z Bruk-Betem nie straci.
No dokładnie, to już nie pierwszy raz, kiedy, kiedy nie tracimy tej czujności, jesteśmy zaangażowani do samego końca i doprowadzamy wynik do, do końca. Nie zawsze udaje się dopisać te trzy punkty, ale nie tracimy tych punktów i to jest najważniejsze. Remis na ciężkim terenie w Sosnowcu jest dla nas ważny i z tego należy się cieszyć.
Remis na ciężkim terenie w Sosnowcu, jak powiedziałeś, teraz ciężki rywal Sandecja. Ciężki dlatego, że na jesieni no już były takie pogłoski, że to może być główny pretendent do tego, żeby się z ligą pożegnać, natomiast zmiana na ławce szkoleniowej spowodowała, że to jest zupełnie inna Sandecja, która punktuje od czasu przyjścia trenera Dudka nie gorzej niż nasza drużyna, więc nikt tutaj w piątek skóry tanio pewnie nam nie odda.
No tak, zmiana trenera dała tam pozytywny impuls Sandecji, ale każdy mecz w tej lidze jest, jest ciężki, także nie ma łatwych meczy i do każdego meczu przygotowujemy się tak samo. Nic to dla nas nie zmienia.
Pozytywem jest pewnie to nie tylko dla nas, ale nie tylko dla was, ale pewnie dla wszystkich, że pojawiło się słońce nie tylko nad Niecieczą. To dwa powody. Pewnie pierwszy taki, że treningi dzięki temu przyjemniejsze, a dwa, jakość murawy w piątek pewnie będzie na bardzo dobrym poziomie.
No oczywiście, że tak, jakość murawy będzie, będzie zdecydowanie lepsza niż w Sosnowcu, co na pewno pomoże nam w naszym stylu gry, bo rozgrywamy tą piłką, nie oddajemy jej przeciwnikom i to na pewno nam pomoże.
Jedyne tylko tak jeszcze kończąc to to, że tylko sześć meczów tej wiosny zagramy tutaj w Niecieczy, więc każdy ten kolejny trzeba maksymalizować, żeby tych oczek tutaj dopisać jak najwięcej.
No oczywiście, że tak, ale czym dalej w sezon, to pogoda będzie coraz lepsza, także mam nadzieję, że stan boisk na, na innych stadionach będzie równie dobry jak u, dobry jak u nas.